Dzień dobry, drogie ryby, witam Was serdecznie na kanale i witam Was w Waszej tygodniówce. Będziemy się dzisiaj przyglądać, jakie energie dla Was są w kartach na najbliższy tydzień, czyli 19-25 styczeń. To jest to, czemu się przyglądamy i ten tydzień, nad którym teraz będziemy pracować. Pamiętajcie o tym, że czytanie jest ogólne, może nie rezonować ze wszystkimi. Weźcie to, co z Wami rezonuje, całą resztę odrzucajcie. Jeśli kompletnie ta historia z Wami nie będzie rezonowała, sprawdźcie też inne znaki w swoim horoskopie. Drogie ryby, co dla Was na ten tydzień? Mamy mikrofon, czyli mamy ósemkę w Strzelcu. To jest dosyć żywa energia przede wszystkim. Mówi o tym, że być może dostaniecie jakieś newsy, jakieś nowe informacje, może będziecie podążać za trendami, może będziecie w jakiś sposób pokazywać siebie publicznie. Tutaj też jest wyrażanie publicznie własnej opinii. To może się dziać w każdej przestrzeni i w mediach społecznościowych, i rozmawiając na przykład z kimś gdzieś, nie wiem, w sposób otwarty dyskutując. Udział w różnych eventach, może niektórzy z Was będą mieli też jakieś publiczne prezentacje. Będziecie również starali się komunikować prawdę lub zostanie Wam zakomunikowana prawda. Tu jest przede wszystkim widoczność, czyli w tym tygodniu będziecie widoczni, to co mówicie, to co myślicie będzie widoczne, będzie na świeczniku, będzie ważne i będzie istotne z różnych powodów. Zobaczmy, co mają dla Was anioły i anielskie numery na ten tydzień nadchodzący. 6, 5, 4, czyli przede wszystkim karta zachęca Was do tego, żebyście uprościli swoje życie i skupili się na tym, co naprawdę ma znaczenie w tym tygodniu. Oczyśćcie swój umysł i skupcie się na klarowności oraz na efektach. To, co trzeba. Jasność, konkret, nie za dużo brać na siebie w tym tygodniu, bo to jest też taka informacja, żebyście po prostu absolutnie skupili się na własnych przestrzeniach. No i zobaczmy karty wyroczni, co mają dla Was z kolei na nadchodzący tydzień. Och, mamy jakieś blizny. Mamy jakieś blizny, może coś się otworzy, zobaczymy w kartach tarota. Natomiast karty też mówią, że Wasze blizny to jest coś pięknego, co Was tworzy i tworzy Wasze piękno jako takie. Blizny rozumiane również przez trudne doświadczenia, przez wiedzę, którą zdobywaliście i przez I dzięki różnym, być może też potknięciom i różnym błędom. Także w tym tygodniu Wasze doświadczenie, to co też przeżywaliście, być może trudnego, albo przeżyliście w ogóle, okaże się bardzo wartościowe i dla Was ważne i istotne. Być może dostrzeżecie, że dzięki tym doświadczeniom macie właśnie piękną duszę, piękną naturę i jesteście bardzo wartościowymi osobami. Zobaczmy, co w zdrowiu i psychosomatyce dla Was, drogie ryby. Zwróćcie uwagę na nogi, czyli wszelkiego rodzaju urazy, też związane z chodzeniem nogami. To również jest związane z tym, że jest ślisko, bez wątpienia w ostatnim czasie. Na to, jak siadacie, na to, w jaki sposób czy tam coś, nie wiem, coś nie drętwieje, to nie znaczy, że od razu musicie iść do lekarza, tylko żebyście trochę o te nogi rzeczywiście zadbali, więc też być może spacery. Też nogi od strony takiej psychosomatycznej mówią o stabilizacji, o poczuciu, że macie na czym się utrzymać. Też mówią o wznoszeniu się wyżej, czyli o robieniu być może jakiejś kariery i niezależności, no bo dzięki tak naprawdę temu, że możemy się poruszać, mamy tą niezależność, prawda? W momencie, kiedy nie możemy się samodzielnie poruszać, to ta zależność występuje i nas ogranicza, więc zwróćcie też na te aspekty uwagę, czy coś tam nie próbuje Wam ta energia powiedzieć. Zobaczmy, drogie ryby, jaki jest Wasz temat przewodni na nadchodzący tydzień, czyli coś się będzie u Was wydarzać w nadchodzącym tygodniu. As kielichów, czyżby? Tak, proszę Państwa. Mamy as kielichów i mamy dwójkę. Nie, to jest umiarkowanie. Dobra. Już myślałam, że mamy as kielichów i dwójkę kielichów, ale jest umiarkowanie. Dobra. I mamy piątkę buław. Okej. Może się w Was pojawiać, no właśnie, bo to jest takie, trochę mi się pojawia już jako taki temat przewodni na ten tydzień, potrzeba może nawet nie udowodnienia sobie czegoś, tak bym tego nie traktowała, czy innym czegoś, ale taka potrzeba konfrontowania lub zderzania, i to też może dotyczyć opinii właśnie, wyrażania własnych opinii. Czym jest w ogóle dla mnie szczęście, spełnienie, gdzie jest ta równowaga i ten balans. Możecie mieć taką tendencję do wywoływania kogoś do tablicy, możecie mieć taką tendencję do rozliczania kogoś lub do właśnie konfrontacji typu i do wszelkiego rodzaju starć typu, ale czym jest dla nas szczęście, ale gdzie jest ta właśnie równowaga i balans. Więc trochę Was coś wewnętrznie takiego nie do końca nazwanego może nosić, co też może sprawić, że będziecie troszkę kłótliwi, albo przynajmniej tacy możecie być odbierani przez otoczenie, bo konfrontacja to jest co innego niż kłócenie się. Ta energia piątki buław nie zawsze mówi o potrzebie kłócenia, ona mówi o potrzebie tarcia, czyli na podstawie dyskusji, na podstawie rozmów jestem w stanie też samo siebie określać, bo zderzam się z innymi opiniami, z innymi ludźmi, z innym postrzeganiem świata, co pomaga mi ustawiać, gdzie są moje własne granice. I to tu bardzo fajnie się pokazuje, że ta równowaga i ten balans będą w Was w jakiś sposób osiadać na nowo. Może wybrzmiewać głównie temat romantyczny i w ogóle takie tematy dotyczące związków i relacji. U niektórych z Was pokazuje się też potrzeba ścierania, czyli takiego doświadczania miłości, szukania miłości, walczenia o miłość lub ustawienia się nawet trochę w takiej, w cudzysłowie oczywiście, nie zrozumcie proszę tego, co mówię, ale ustawienia się trochę w takiej kolejce. Ja powalczę teraz o miłość, nawet jeżeli mam tam jakieś inne osoby, które mogą do tej samej partnerki przyszłej, potencjalnej lub partnera uderzać, będę próbowała swoich sił. Oczywiście też może chodzić po prostu o zwykłe spełnienie, o miłość też do siebie i o spełnienie w miejscu pracy, czyli gdzie jest mój święty Graal? <laughs> Tak? I co rozumiem poprzez szacunek do siebie, co rozumiem poprzez oczekiwania od otoczenia, żeby też to otoczenie mnie szanowało, co jest dla mnie najlepszym środowiskiem, takim wybalansowanym i zrównoważonym do pracy, do twórczego działania, do działania, które powoduje, że czuję się spełniony. Także tu mogą być tego typu tematy, które będą być może głównie w tym tygodniu się wydarzały. Zobaczmy, co dla Was, drogie ryby, mają karty tarota.
Dziewiątka kielichów. No to jest właśnie to szczęście trochę. I paź mieczy, giermek mieczy. Dużo komunikacji nam się pojawia rzeczywiście. Czwórka mieczy. Zaraz sobie przyjrzymy się tej czwórce. Sąd ostateczny. Karta śmierci. Czyżby? No i as mieczy. Zdecydowanie tak. Mamy cesarzową, mamy sprawiedliwość i mamy dziewiątkę monet. Moi drodzy, jeśli ktoś z Was gdzieś ma jakieś sprawy sądowe, rozwodowe, formalne, one powinny się zamknąć dla Was na korzyść i one rzeczywiście powinny się jakoś już zacząć klarować. Więc jeśli coś u kogoś takiego następuje, to może być tak, że nawet w niedługim czasie, szczególnie tutaj macie odzyskaną taką niezależność, nawet jeżeli to nie będą duże finanse, chociaż finansowo mi się pokazujecie tu na plus, to może po prostu wchodzić o tą niezależność, co trochę też w tej nodze nam się tutaj pojawiło. Jeśli chodzi o główne przesłanie kart, to pojawia nam się rzeczywiście taka wasza kłótliwość, czepliwość w tym paziu mieczy, przy jednoczesnym poszukiwaniu własnego szczęścia i własnego ja. Możecie wychodzić na rozmaite imprezy, możecie właśnie mieć jakieś spotkania, możecie się konfrontować też z innymi i to wszystko sprawi, ponieważ coś tutaj usłyszycie, dostaniecie jakąś istotną wiadomość lub dostaniecie jakąś istotną prawdę. As mieczy to jest też nagły moment aha, to jest zdanie sobie sprawy z tego, co, po co, dlaczego, co za tym stało. Akurat w tej talii na tle miecza mamy gołębia, który mówi o dobrej i czystej intencji. Ale te wydarzenia, które będą miały miejsce, spowodują, że będziecie podejmować bardzo ważne decyzje i będziecie się też zmieniać. Możliwe, że pod koniec tygodnia będziecie potrzebowali trochę czasu na regenerację, uspokojenie myśli, ale też zastanowienie się nad tym, w którą stronę chcecie się zmieniać i co z tymi wszystkimi informacjami, bądź co z tą całą konfrontacją i tym, co się zadziało, ja kontra świat, ja kontra inni ludzie, co chcę zrobić, co chcę z tego wyciągnąć, co jest wartościowe i co rzeczywiście do mnie przemawia, co się zdewaluowało, a co jest tylko i wyłącznie moje, niewzruszalne i chcę, żeby ze mną pozostało. Także będziecie mieć jakieś ważne, istotne rozmowy, które odsłonią Wam dużo też prawdy.
Ta prawda może dla niektórych być przytłaczająca lub w pewien sposób bolesna, ale jednocześnie niezwykle potrzebna, żebyście mogli ruszyć do przodu, żebyście mogli przetransformować. Znowu wracam do tego, że generalnie jeśli chodzi o interakcję z ludźmi, macie miły, fajny czas. Uważajcie na alkohol, żeby nie przesadzić, bo po alkoholu język się rozwiązuje i wtedy też mogą paść pewne słowa bez zastanowienia i bez analizy. Oprócz takiego zmęczenia pod koniec tygodnia, pewnych refleksji, pewnych zmian, które się u Was w tym tygodniu uruchomią na Waszą korzyść, na Waszą rzecz i na Waszą transformację, naprawdę nie widzę tutaj, żeby ten tydzień miał być trudny, aczkolwiek będzie taki w kratkę, powiedziałabym w kratkę, czyli z jednej strony będą momenty dobre, a z drugiej strony będziecie mieć takie poczucie, że trochę wojujecie z konkretną osobą lub z wszechświatem i coś próbujecie przepchnąć, co ma dla Was wartość. No ale właśnie tam, gdzie będzie ten opór dotyczący tych wartości, czy to, co będziecie próbować przepchnąć, to są te obszary dokładnie, którym macie się przyjrzeć, czy nie warto już tutaj coś zmienić, przetransformować i zastanowić się, czy to nadal jest aktualne. Drogie ryby, bardzo Wam dziękuję za bycie, za słuchanie. Niech Wam się darzy. Wszystkiego dobrego, kochani. Do zobaczenia w kolejnych filmach.